Witam, dzień dobry. Aqua Świat z tej strony. Pudło, pudło, pudło. Wszyscy otwierają pudła, otworzę se i ja. A co? Przyszło moje zamówionko. Czekałem na nie dość, dość niecierpliwie. Zaraz Wam pokażę, co tutaj w tym pudle jest. Otóż tak. Jest paragon. Paragon na stop. Jest filtr. Zamówiłem sobie filtr, bo mówiłem Wam o tym, że tworzy mi się ostatnio kożuszek, więc zamówiłem taki filterek. Jest to oczywiście filterek chiński. Zobaczymy, jak to będzie sobie działał ten filterek. Henging Filter LB301. Oglądałem filmy o tych filterkach. Czytałem trochę o nich, z tym, że o filterkach 501 i 701, bo o tym akurat nie znalazłem prawie nic. No, chwalili sobie akwaryści te filterki, więc myślę, że nie będzie on najgorszy. Filtr o przepustowości 300 litrów na godzinę, ale przede wszystkim filtr, chodziło mi o to, żeby miał skimmer. I skimmer jest, nie jest to jakiś potężny skimmer, ale mi wystarczy, bo ja tam w tym swoim akwarium mam tego Aquaela dwójkę, także tu chodziło mi tylko i wyłącznie, żeby miał skimmer. A że dodatkowo może coś tam będzie mi filtrował, no to byłoby fajnie. Mały filterek, zobaczcie, tak jak mówiłem, przepustowość jest tutaj 300 litrów na godzinę. Gąbeczka, no nie ma szału, ale wywalę, zapełnię go ceramiką i taką gąbką, włókniną na wierzch. Mały pobór mocy, bo prądu, bo pobiera tylko 2 waty, także myślę, że będzie do mojego akwarium bardzo, bardzo fajny, że zbierze mi ten kożuch. To by był filtr. Trójniczek. Trójniczek do mojej bimbrowni, bo zamierzam ją troszkę zmodyfikować bimbrownię. Trójniczek na 4/6 wężyk.
Ale o tym też będzie inny temat, co tam zamierzam zrobić. I słuchajcie, zamówiłem sobie uzupełnienia do moich testów. Żelazo, potas i azot. Mówiłem o tym azocie, że jest badziewny tej firmy Zoolek, ale jak zobaczyłem koszty za testy sery 40 ponad złoty za jeden test, także no podziękowałem. To uzupełnienie 9 zł, tamte w podobnych cenach, więc tak poglądowo zostawiam tego Zeoleka. Testy będę sobie robił. Zaraz idę zrobić testy, idę, odpalę ten filterek, powiem Wam, jak ten filterek się sprawuje. Testy też porobię, bo już dawno nie robiłem testów, a na fosfor to testów już nie robiłem, oj, oj, bardzo, bardzo dawno nie robiłem testów na fosfor. Także to są same uzupełnienia, bo wszystko resztę mam. Także idę testować, idę odpalać film. Paczuszka otworzona, fajnie było. Aqua Świat, dzięki.